Pewną taką refleksją bym się chciał dzisiaj z Państwem podzielić, która no, pewnie jest refleksją w niewłaściwym momencie, ale na takie refleksje żaden moment właściwy nie będzie. A ten jest może stosunkowo mało niewłaściwy, bo, bo już ponad trzy tygodnie e, staramy się pomóc Ukrainie na różne sposoby. Nie powiem, że na wszelkie sposoby. No, na przykład wykluczyliśmy udział zbrojny w tym konflikcie, czy wszystko to, co przeniosłoby go na tereny polskie. No więc sprawa migów na przykład. Ale mimo wszystko uważam, że chociaż nie pomagamy Ukraińcom zbrojnie, to pomagamy nawet bardziej niż zdrowy rozsądek by nakazywał i liczenie własnego interesu. Poświęcamy własne interesy. Mam nadzieję, że jest to inwestycja, bo na naszych oczach rodzi się na nowo naród ukraiński, tworzy swój mit założycielski, broniąc się przed inwazją, walcząc o swoją niepodległość i ponosząc krwawe ofiary z tego powodu. Myślę również, że dzięki tej wielkiej mobilizacji, jaka jest w Polsce, przyjmowaniu kobiet, dzieci, zajmowaniu się nimi, jak kto potrafi, no również tworzy się jakaś nowa przyjaźń, czy nowe poczucie wspólnoty między narodami, które zaowocuje w przyszłości jakąś strefą wspólną współpracy bliskiej, ekonomicznej. Wspólnie przeciwstawimy się Rosji, wspólnie wypędzimy ją z dawnego obszaru jagiellońskiego, bo jest to w naszym polskim interesie i w ukraińskim interesie, i w białoruskim interesie, i w interesie państw bałtyckich. Nie jest w interesie Niemiec, które y, chcieli Ukraińcy widzieć jako swojego największego przyjaciela, no i chyba już to złudzenie stracili i widzą, kto ich przyjacielem jest. Więc tak sobie myślę, że może byłoby warto ze strony ukraińskiej również podkreślić tę rodzącą się przyjaźń jakimś gestem. Ja wiem, ja wiem, że w tej chwili Ukraina ma tych problemów dużo ważniejszych, dużo większych, ale nie mówię, że trzeba robić coś jakiegoś bardzo wielkiego w dziedzinie polityki historycznej. Dam taki przykład, na co można by zrobić bez wielkiego problemu. We Lwowie jest taki cmentarz, bardzo dla nas Polaków ważny, cmentarz Orląt Lwowskich. Ponieważ we Lwowie y, ogromne wpływy mają banderowcy, więc ten cmentarz jest na różne sposoby niszczony, sekowany. Symbolem tego stało się zabicie dechami takich dwóch pięknych lwów, które tam stoją, żeby te polskie symbole zostały zniszczone.
Bardzo fajny to jest moment na przykład, żeby usunąć te dechy, żeby pokazać, że polskie dziedzictwo, polska pamięć we Lwowie już nie jest niszczona i że już banderowcy nie mają takiego wpływu na ukraińską politykę, jaką mieli przed tą wojną. To naprawdę jest w interesie samych Ukraińców, żeby się od banderyzmu odciąć, bo po pierwsze to jest zbrodnicza i paskudna tradycja Dmitro Doncewa, ktokolwiek czytał, co on tam wypisywał, yy, i czy Stefana Bandery, już nie mówiąc o gorszych zbrodniarzach, i naprawdę nie warto jej pielęgnować. Ja rozumiem, że w pewnym momencie Ukraina nie miała swojego mitu założycielskiego, szukała go rozpaczliwie, więc usiłowała nie przyjmować do wiadomości, że U P A to nie tylko partyzantka antysowiecka, ale dużo, dużo więcej i dużo, dużo gorzej. Poza tym zwracam uwagę tak z praktycznych powodów Ukraińcom na to, że U P A, banderowcy, O U N, oni nie tylko Polaków mordowali. Oni mordowali także Żydów, a to w dzisiejszym świecie to już jest trochę plama na historii. Ja wiem, że oczywiście Izrael dystrybuujący, że tak powiem, na świecie narrację historyczną na, na, na temat zbrodni dokonywanych na Żydach, raczej dotąd ją wolał dystrybuować, przypisując Polakom rozmaite winy niepopełnione. Ale duży wpływ tutaj na tę politykę historyczną ma Moshe Kantor, a Moshe Kantor to przyjaciel Putina, zresztą cały Izrael jest równie przyjazny Putinowi w tej chwili jak Niemcy na przykład, więc ta narracja łatwo może zostać przesunięta teraz przeciwko Ukrainie i to by było o tyle łatwiejsze, że rzeczywiście banderowcy mają za uszami. Więc może już dobrze by było się od tej odciąć tradycji, tym bardziej, że naprawdę nie wymaga to jeden facet z łomem, żeby te dechy powywalał. Godzina roboty. A będzie piękny symbol rodzącej się polsko-ukraińskiej przyjaźni. Nie musimy w tej chwili się zajmować Wołyniem, nie musimy w tej chwili odwoływać rozmaitych paskudnych zarządzeń, które na zachodniej Ukrainie robiono, żeby niszczyć ślady pamięci, żeby niszczyć archiwa, żeby nie dopuszczać polskich ani nawet ukraińskich historyków do tych archiwów. To na później sobie zostawmy. Ale taki jeden gest ładny, myślę, żeby się bardzo przydał na początek. Wiem, że nikt u nas się nie odważy czegoś takiego powiedzieć, bo my, polska polityka jest robiona przez inteligencików od, od zawsze. Od zawsze cały model polityczny został sformułowany według kindersztuby inteligenckiej, a kindersztuba inteligencka powiada, że nie wolno, nie wypada artykułować swoich oczekiwań, nie wolno formułować żadnych postulatów. Mamy partnera, chcemy się z nim zaprzyjaźnić, to po prostu nie mówmy mu, czego my potrzebujemy, on sam powinien to zgadnąć. A jak zgadnie, to, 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 to my się jeszcze chwilę pokrygujemy, że nie, no w sumie nie trzeba, no ale skoro państwo tak mili, no to To bardzo miło, dziękujemy serdecznie. A jak nie wpadną na to sami, to, to my nie powiemy. Nie? No, na, najwyżej się okaże, że są nie na poziomie i wtedy się na nich obrazimy. No więc tak się można u cioci na imieninach zachowywać, ale polityka jednak polega na artykułowaniu swoich oczekiwań. My dużo w tej chwili w Ukrainę inwestujemy. Pomijam już pajaców, bo uważam tych ludzi za pajaców, którzy nie potrafią znaleźć rozgraniczenia. Już to jest takie typowo polskie, że my nie umiemy złapać jednak pewnego balansu i równowagi między byciem y, rozsądnie przyjaznym, a byciem służalczo nadskakującym. No bebechy mi się przewracają, jak słyszę to obrzydliwe ruskie w Ukrainie zamiast na Ukrainie. Znam historię tej głupoty, to był jeden z tych ruchów, tak jak banderowcy, prawdopodobnie sponsorowanych z Kremla, żeby kompromitować i robić zadziory między Polską a, a, a Ukrainą. Dużo tutaj ruskie w to włożyli. Zainwestowali też, w, może akurat nie, niekoniecznie na odcinek polski, tylko w ogóle na zachód. Oni też inwestowali w takie rozmaite lewackie głównie ruchy, baby jakieś wściekłe feministki, wariatki, które miały albo cycki pokazywać, albo darły gębę w nieartykułowani, po prostu ośmieszały to wszystko, jeździły po świecie i ośmieszały tak naprawdę sprzeciw przeciwko Rosji, sprzeciw przeciwko Putinowi i kompromitowały. I właśnie jedna z takich bab parę lat temu wymyśliła, że Polacy obrażają Ukraińców, bo mówią w Ukrainie, na Ukrainie, a powinni mówić po rosyjsku w Ukrainie, bo na Ukrainie to znaczy, że uważają Ukrainę za swoją prowincję. To jest jakimś koszmarnym debilizmem, bo w polszczyźnie nie ma nic podobnego. Mówimy niewątpliwie Wielkopolska czy Małopolska są częściami Polski, a mówimy w, w Wielkopolsce i w Małopolsce. Niewątpliwie Węgry nigdy nie były częścią Polski, a mówimy na Węgrzech, a nie w Węgrzech. A poza tym ja nie będę łamał sobie języka, dlatego że jakiś idiota tak wymyślił i mówił, że idę ćwiczyć w siłownię, a nie na siłownię, albo że idę w basen. Jest słownik języka polskiego, to wyjaśnia. No ale potakiwacze, nadskakiwacze już chcą być tacy milutcy, że teraz jak jest wojna, to oni podchwycili tę głupotę i połowa mediów, i arcybiskup Gądecki nawet w liście pasterskim bredzi w Ukrainie, pisząc, żeby, żeby co. Dobra, no machnijmy ręką, oczywiście nie szanujemy swojego języka, uważamy, że to jest murzyńskie narzecze, w ogóle się sami nie szanujemy, zachwycamy się, jak ktoś napisze książkę o Breslau niemieckim, bo to jest, to nas wręcz dowartościowuje, że to miasto kiedyś było w rękach zachodniej niemieckiej cywilizacji, zanim my dzikusy polskie je zajęliśmy, ale już to, żeby zwrócić uwagę, że nie, nie jest jakiś tam Iwano-Frankowsk, jak to Breżniew nazwał, tylko to miasto się całe życie nazywało Stanisławów.
Dobra, ja wiem, że w tej chwili Ukraińcy mają ważniejsze rzeczy do, na głowie niż zmieniać nazwę ze Stalinogrodu z powrotem, znaczy z Iwano-Frankowska na jak Pan Bóg przekazał, ale przynajmniej my nie udawajmy, że to jest jakiś tam Iwano-Frankijsk czy jakaś inna bzdura. I to nie ma nic wspólnego z, z jakimiś rzekomymi zapędami polskimi do nieuznawania ukraińskiej niepodległości, tylko z elementarnym szacunkiem dla siebie. Nie musimy, chyba wystarczająco udowodniliśmy swoją życzliwość dla ukraińskiej sprawy i nie musimy jej udowadniać, kalecząc język polski, czy, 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 czy nazywając Stanisławów jakimś tam breżniewowskim tym, żeby to jeszcze sami Ukraińcy wymyślili tę nazwę, ale przecież jest to nazwa wymyślona i narzucona przez Sowietów. No, ale to my tacy jesteśmy. Sami siebie nie szanujemy, nie mamy odwagi nawet pokazać, że, że, że oczekiwalibyśmy jakichś gestów, więc ja mówię, jeżeli ktoś mnie słyszy, kto ma przełożenie na naszych przyjaciół Ukraińców, to niech im podszepnie taką myśl, że strasznie miło by było po prostu, gdyby wreszcie te lwy na cmentarzu Orląt zostały uwolnione i gdyby jasny, wyraźny sygnał dano, że ta nowa Ukraina, która się rodzi, to nie będzie Ukraina skażona bandytyzmem, zbrodniczością tradycji banderowskiej. Tyle tylko.